W związku z ogłoszonym naborem uczniów do Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Lubaczowie chciałbym jeszcze raz zachęcić do składania podań o przyjęcie na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy na dwa tysiące dwudziesty drugi. Zapraszamy wszystkie chętne dzieci zainteresowane grą na instrumentach. Dzięki staraniom pana dyrektora Radosława Czajkowskiego szkoła dysponuje instrumentami o bardzo wysokim standardzie. Są to akordeony włoskie klawiszowe, guzikowe, klarnety, saksofony, gitary, skrzypce, fortepiany oraz pianina. Możliwość wyboru jest bardzo duża. Istnieje możliwość wypożyczenia instrumentu do domu w celu systematycznego ćwiczenia. Nauczyciele pracujący w szkole wyróżniają się bardzo dobrym wykształceniem, utrzymują bardzo wysoki poziom nauczania, stwarzając przy tym bardzo ciepły klimat i przyjazną atmosferę. Szkoła uczy gry na instrumentach, śpiewu w szkolnym chórze, a także gry w zespołach instrumentalnych. Uczniowie mają możliwość uczestnictwa w różnych konkursach, przeglądach, a także mogą uczestniczyć w występach i uroczystościach dla potrzeb środowiska lokalnego. Oto przykład, jak muzykują nasi uczniowie dla potrzeb własnych i szkolnych.
Dziękuję i serdecznie zapraszam.